Co można robić w słoneczny ranek?
Gonić gołębie, jeść obwarzanek.
Oglądać różne śmieszne pomniki.
Czy u kwiaciarki kupić goździki?
Może w kawiarni posiedzieć troszkę.
Zamiast taksówki wybrać dorożkę?
Słuchać, jak hejnał płynie z daleka.
Przed lajkonikiem żwawo uciekać.
Odkryć, gdzie wieża jest ratuszowa lub kościół, co się pod ziemię chowa.
Usiąść na chwilę przy panu Piotrze?
Znaleźć malarza na miarę potrzeb.
Wokół studzienki robić przytupy.
Czy w Sukiennicach robić zakupy?
A może zwiedzić kościół mariacki?
To ci dopiero gryplan wariacki.
Cóż nam za rzeczy chodzą po głowie?
No takie rzeczy tylko w Krakowie.
Jestem zmęczona.
Nie marudź, zwiedziłyśmy już prawie cały Kraków. Sukiennice, Kościół Mariacki, zamek i, i katedrę na Wawelu. Spacerowałyśmy po Kazimierzu i jednej z najstarszych dzielnic Krakowa. Pokazałam ci też Barbakan.
O, popatrz, smok wawelski i zionie ogniem.
Straszliwa bestia. Dobrze, że występuje tylko w legendzie.
W legendzie? Ja nie znam żadnej legendy.
Koniecznie musisz ją usłyszeć. A niech tam, złamałam obcas. Jak ja teraz dojdę do hotelu?
Kochana, nic się nie martw. Tuż za rogiem widziałam szewca. Pójdziemy do, dom, do niego i wnet naprawi ci bucik. Chodźmy.
Proszę.
Dzień dobry.
A witam, szanowne panie. W czym mogę pomóc?
Mam mały kłopot. Spacerowałyśmy po e, Krakowie i tam już obok Smoka Wawelskiego złamałam obcas. Czy może mi pan pomóc?
Proszę, spoczną panie, a bucik niedługo będzie jak nowy.
Ech, dobrze, że zdążyłam ci pokazać Smoka Wawelskiego.
Oj, spędzimy tu trochę czasu.
A, smoka! Moje panie, mieszkam tu całe życie i całe życie naprawiam buty. Opowiem wam legendę o smoku wawelskim, bo znam ją doskonale.
Super! Nigdy jej nie słyszałam.
A więc posłuchajcie.
Dawno, dawno temu, gdzie nad Wisłą rozciągały się jeszcze nieprzebyte bory, a woda w rzece była krystalicznie czysta. Na wzgórzu wawelskim wznosił się wspaniały gród księcia Kraka, legendarnego założyciela miasta Krakowa. Ludzie żyli tam spokojnie, bezpiecznie, dostatnio. Jednak pewnego razu wszystko się zmieniło.
Kupujcie róże, małe i duże.
Kup tulipany, będziesz lubiany.
Kupujcie frezje, są jak poezje.
Kupcie gerbery, najlepiej cztery.
Kupcie irysy i miejcie kaprysy.
Kupujcie żonkile, mam ich aż tyle.
Kupujcie dzwonki, są prosto z łąki.
A ten bukiecik jest dla was, dzieci.
Wśród gwarnych ulic, wśród pędzących po mieście aut, biega z kwiatami i woła za nami: kup kwiaty, kup kwiaty. Mała kwiaciarko, krakowska kwiaciarko, w tym mieście każdy cię zna. Kup moje kwiaty, mam ich cały tu wielki kosz. Fiołki lub groszek kup, bardzo cię proszę, w Krakowie, w Krakowie. Piękne dziewczęta, więc o nich pamiętaj, kup kwiaty i choć za grosz. Za parę wiosen bardzo będzie nam ciebie brak. Rzucisz swy koszyk i fiołki, i groszek, śpiew Stasiu i Jasiu. Serce i warkot dasz komuś kwiaciarko, gdy to nam zaśpiewa tak. Kup moje kwiaty, mam ich cały tu wielki kosz.
Słyszała pani, moja pani, smok porwał panienkę.
Rety, to on już dziewczyny porywa?
Zaczęła bestia od owiec, baranów, ale mało jej było.
Ładne rzeczy, muszę moją Maryśkę ukryć.
Ja już mojej Kaśce przykazałam, by głowy z domu nie wychylała i wieczorami nad Wisłą się nie włóczyła.
Koniec świata! Jaki los nas czeka!
Owce,
Barany.
panny, a później przyjdzie pora na nas wszystkich.
A nasz król miłościwy, słyszałam, że srodze zmartwiony, boi się o własną córkę.
Mówią, kochani, że w ogóle nie sypia.
A to i ma problem, jak nas od zguby uchronić.
Królu! Królu! Królu!
Co się znowu stało?
Straszne rzeczy! Smok jest coraz bardziej okrutny. Poddani mówią, że smokowi nie wystarczają już ofiary przez nas przygotowane. Nie zaspokaja głodu cielakami, ani owcami. Wczoraj, niezwykle wściekły, zeżarł konia i porwał młodą pannę z ogródka.
Niesłychane. Nieszczęście spotkało nasze królestwo. Co począć?
Co począć?
Och.
Tato! Tato! Tato, zobacz, co dostałam. Szewczyk przyniósł mi nowe buciki. Piękne, takie zgrabne.
Oj, córeczko ukochana.
Ojcze, co się stało?
Smutek spadł na nasze królestwo. Słyszałaś o smoku, co zamieszkał w jamie pod Wawelem.
Och, tatku, tatku, jesteś taki smutny. Co się stało?
Źle, Wandziu, źle bardzo. Smok ludziom spokoju dać nie chce. Kradnie zwierzęta z gospodarstwa. A ostatnio
Co się stało?
porwał pannę.
Pannę? Ach, nieszczęście, co my teraz zrobimy?
Nie ma innego wyjścia. Straż!
Tak jest, panie.
Przekazuję ci ten dokument. Ogłoś go na cztery strony świata.
Tak jest, panie. Uwaga, uwaga! Jaśnie wielmożny król Krak, troszcząc się o swój ukochany lud, wydał taki dekret. Drodzy poddani, smok nas wszystkich gnębi i terroryzuje, żyć nie daje, straszy poddanych, dręczy wszystkich dookoła. Ogłaszam więc, że kto zabije bestię, otrzyma pół królestwa i piękną królewnę za żonę.
Z odległych krajów zaczęli przybywać niezliczeni rycerze. Każdy był piękny, młody i dzielny. Każdy wierzył, że to właśnie jemu uda się pokonać smoka. Bestia jednak była okrutna. Nikt nie mógł dać jej rady. Rycerze odchodzili pokonani lub ginęli na miejscu.
Widzę, córeczko, i nic nie mogę na to poradzić.
Mamo, tato, już jestem!
A gdzieżeż ty bywał tyle czasu? Obiad stygnie.
Byłem w zamku, widziałem, jak królewna oczy sobie wypłakuje, a król ledwo chodzi ze zgryzoty. Pobladł, zmizerniał.
Oj, biedny król i królewna, biedni my wszyscy.
O, już jesteś! Jak tam było we dworze? Oddałeś buty? Wszystko w porządku?
Oddałem, tatu. Królewna zapłakana, aż serce się kraje, gdy się na nią patrzy.
O Boże, co my teraz poczniemy, biedni my wszyscy. No z bestią ciężko wygrać. Chodź, synu, pomożesz mi naprawić buty. Ja idę kupić nici, a ty bierz szydło i do roboty.
Dobrze, tato.
Ewka, gdzie jesteś?
Tu buty kończę. Maciek, Antek, a co wy tu robicie?
Przyszliśmy po ciebie. Chodź z nami. Ja już owce z łąki przegoniłem, a Antek skończył robotę w kuźni. Idziemy nad Wisłę trochę odpocząć.
Życie wam niemiłe? Przecież tam smok straszliwy grasuje.
Smok, smok? A ja go nie widziałem.
A to ty nie wiesz, że on teraz porywa dziewczyny? Wczoraj porwał córkę młynarza.
O rety, to może zostańmy w domu. A ty co taki markotny?
Byłem we dworze, królewna zapłakana, chodzi smutna, z bucików się nie cieszy, martwi się o swoich poddanych. Rycerze rady smokowi nie dają, trzeba jakiegoś sposobu.
Masz jakiś pomysł?
Ano mam! Maciek, masz może skórę po baranie?
U nas skór pod dostatkiem.
A Antek, a u was e, w kuźni jest siarka?
Całe mnóstwo.
To zatem biegnijcie, przynieście mi jedną skórę po baranie i tyle siarki, ile uda wam się unieść.
Dobrze,
Idziemy.
Co wymyślił szewczyk? Wieczorami po swojej robocie coś stukał, pukał i szył zawzięcie. Pracował kilka nocy i nikogo nie wpuszczał do warsztatu. Dopiero gdy skończył robotę, pokazał dzieło swoim rodzicom.
Mamo!
Co się stało? A co to takiego?
Przedstawiam mojego barana.
A co w nim takiego nadzwyczajnego?
Jest nafaszerowany siarką. To prezent dla smoka. Zobaczysz, co będzie się działo.
Oj, synu, żeby się udało.
Uda się, Matulu. A co ma się nie udać? Smok wiecznie głodny nie odmówi takiego barana.
Co on robi? Popatrzcie, skrada się do groty. A co niesie? Barana nafaszerowanego siarką.
Jestem smok wawelski, smok ze smoczej jamy, który młode damy jadł na kilogramy. Ła! Jeśli legenda, zjadłem kilka setek, szatynek, brudynek, rudych i brunetek. Miau! Jadłem bez wyboru, wszystko co popadło. Jadłem, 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 aż mi się przejadło. Ble! Więcej tam iść nie chcę, nawet mi się nie śni. Nie będę i koniec, kropka, koniec pieśni. Nie!
Smoku! Smoku! Smoku!
A co?
Smoku, tu są dzieci. Przyszły cię obejrzeć.
Eee tam! Smoku, ale jak to? Tak to! I co my teraz zrobimy? Smok śpi. Macie jakiś pomysł?
Słuchajcie, a może go bardzo poprosimy, co? Zawołamy: smoku, bardzo cię prosimy, dobrze? Razem. Śpi. To może jeszcze raz. Może troszkę głośniej.
No dobra, to co mam robić?
Wstań. Smoku, tam jest taki baran przy grocie i trzeba go zjeść.
Baran znaleziony, smok go zjadł, ale teraz jest strasznie spragniony i pędzi do Wisły pić wodę. Pije, pije, oj pije, słuchajcie, robi się coraz większy i większy i większy. I pękł!
Smok pękł?
Smok pękł na tysiąc kawałków. Niech żyje Szewczyk Dratewka!
Kto tego dokonał? To Szewczyk Dratewka
podrzucił do jaskini smoka, barana nafaszerowanego siarką. Smok go połknął i pękł na tysiąc kawałków po wypiciu wody z Wisły.
Córuś, jestem tak szczęśliwy.
To mój Szewczyk, mój bohater.
Podejdź tu, Szewczyku. Dziękuję ci za uratowanie naszego królestwa w imieniu moim, mojej córki, moich poddanych. Zgodnie z obietnicą dostaniesz pół królestwa i moją córkę. Córciu, co ty na to?
Będę zaszczycona, mogąc poślubić takiego bohatera.
Na cześć młodej pary hip hip hurra! Hip hip hurra! Hip hip hurra!
Tak zakończyła się legenda o smoku wawelskim.
Są przeróżne tańce na naszej planecie, lecz jest jeden taniec znany w całym świecie. To skośny krakowiak z wawelni krzesany. Spróbuj go zatańczyć, na ciebie czekamy. Nie tylko w Krakowie znają krakowiaka, tańczą go na balach, syna i biwaka. To skośny krakowiak, z wawelni krzesany. Spróbuj go zatańczyć, na ciebie czekamy.
Od tej pory wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Na pamiątkę tego wydarzenia postawiono obok smoczej jamy pomnik smoka wawelskiego ziejącego ogniem. Teraz już nikogo nie straszy, ale przypomina nam wszystkim te dawne wydarzenia.
Ale to tylko legenda, prawda?
Droga pani, w każdej legendzie jest ziarenko prawdy. Proszę, bucik gotowy.
O, dziękuję panu bardzo, jak dobrze. A pan? Pan jest chyba szewcem.
Tak, od pokoleń.
Czy pan nie jest przypadkiem potomkiem Szewczyka Dratewki?
Kto wie, droga pani, kto wie?
Koniec bajki i bomba.
Koniec bajki i bomba.
Kto nie słuchał, ten trąba.
Kto nie słuchał, ten trąba.
Pokonany wawelski smok.
Pokonany wawelski smok.
Zapraszamy wszystkich za rok.
Zapraszamy wszystkich za rok.
Dawno, dawno przed wiekami w słynnej jamie pod Krakowem mieszkał smok wawelski Smok królewna Panował się Sytni rycerze, nawet król się trząsł ze strachu, bo to widział tak Tego dnia ledwie wzeszło słońce. Smok wychodził ze swej jamy. Wyszedł wprost na mokre łąki. Przepolował na później
Słuchajcie, specjalne brawa dla pani Aldony, naszym, bo była naszym reżyserem. Brawo!
I brawa dla pani Sandry, która nam włączała muzykę.
Operator!
Z okazji Dnia Dziecka!